We wczorajsze popołudnie w sali kinowej Miejskiego Centrum Kultury Prawo i Sprawiedliwość zorganizowało spotkanie wyborcze.
Mariolę Czechowską.
Oprócz lokalnych działaczy partii w spotkaniu wzięli udział m.in.
Witam pana senatora Wiesława Dobkowskiego i witam szefa okręgu, pana ministra Roberta Telusa.
Mariusz Błaszczak, były minister obrony narodowej, i Robert Telus, były minister rolnictwa i rozwoju wsi w rządzie Prawa i Sprawiedliwości.
Jakoś sobie tutaj poradzę, znajdziemy stosowne.
Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję, że możemy się spotkać i porozmawiać o Polsce. Dziś w zasadzie już na finiszu kampanii samorządowej, bo w niedzielę odbędą się bardzo ważne wybory. Można by powiedzieć, że to jedne z najważniejszych wyborów. Dlaczego? Dlatego, że w ten sposób ukształtujecie Państwo władze lokalne w mieście, tu w Bełchatowie, ale także w powiecie, także w Sejmiku Województwa Łódzkiego. No ale także te wybory mają dużą wagę polityczną ze względu na to, co dzieje się w naszym kraju, ze względu na to, jak rządzi koalicja 13 grudnia. No i wybory będą stanowiły też pierwszy sprawdzian tego, czy ta koalicja jest postrzegana tak, jak jest w istocie, tak jak wygląda w istocie, czy też tak, jak ten obraz kształtują media. A więc pozwólcie Państwo od tego, że powiem kilka zdań, jak ta koalicja rządząca wygląda w istocie. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że przed chwilą rozmawiałem z panią prezydent Czechowską, rozmawiałem na temat inwestycji, które dokonane zostały tu w mieście Bełchatowie w ciągu ostatniej kadencji, a nawet w ciągu ostatnich dwóch kadencji. Pani prezydent jest prezydentem miasta dwie kadencje samorządowe, a więc może powiem tak, za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. Przede wszystkim rząd Prawa i Sprawiedliwości stworzył program inwestycji strategicznych Polski Ład, z którego to programu współfinansował inwestycje. I zapewne pani prezydent może wymienić wszystkie te inwestycje, ale to były inwestycje, których wartość można by porównać do połowy wysokości rocznego budżetu miasta Bełchatowa. A więc to niebagatelne sumy, przeznaczone głównie na ulice, na drogi, na właśnie połączenia komunikacyjne, a więc to wszystko, co stanowi o rozwoju miasta, bo dzięki komunikacji poziom życia wzrósł w samym Bełchatowie, no ale także to wszystko powoduje Też rozwój gospodarczy, bo ktoś te drogi zbudował i nie były to firmy niemieckie, tylko to były firmy polskie, a więc to były również miejsca pracy dla tych, którzy te inwestycje przeprowadzali. No a z korzyścią oczywiście dla mieszkańców Bełchatowa.
Dziękujemy za te kilka słów pokrzepiających nas do tego, żeby właśnie 7 kwietnia pójść na wybory, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy na te wybory poszli. Będziemy na wyborach? Pójdziemy? Zwyciężymy? Panie premierze, to jest deklaracja z Bełchatowa, że zwyciężymy. Idziemy po to do wyborów, żeby zwyciężyć, ale zwyciężamy nie dla pana ministra, nie dla mnie, nie dla ludzi z PiSu. Zwyciężymy dla Polski. Zwyciężymy dla kolejnych pokoleń. To jest nasz obowiązek, iść na te wybory, zwyciężyć dla następnych pokoleń. I po to tu dziś jesteśmy. Po to tu dziś jesteśmy, żeby o tym powiedzieć, że dla nas Polska jest najważniejsza, przyszłość Polski i następnych pokoleń.
Oprócz bieżącej oceny działań nowego rządu na spotkaniu zaprezentowano kandydatów PiS w wyborach do Sejmiku Województwa.
Numer 1 na liście naszej liście Prawa i Sprawiedliwości do Sejmiku, Beata Dróżdż, zapraszam. Numer 2 na liście Dariusz Rogut, zapraszam. Numer 3 na liście Aneta Niedźwiecka, serdecznie zapraszam. Numer 4 na liście Agnieszka Wysocka, serdecznie zapraszam. Jest z nami również Tomasz Andrzejewski, numer 5 na liście, zapraszam. Najmłodszy kandydat na liście. Numer 6 na liście Alicja Paprocka. Nie ma? Nie ma z nami. Numer 7 na liście Michał Szybka. Numer 8 na liście Maciej Dubel. I numer 9 na liście Konrad Zybering z Radomska. Była wiceprezydent Bełchatowa, Agnieszka Wysocka. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Agnieszka Wysocka, jak wspomniał Pan Minister, były wiceprezydent Bełchatowa, doświadczenie samorządowe. Obecnie jestem pracownikiem naszego bełchatowskiego koncernu energetycznego, Elektrownia Bełchatów. I powiem tak, jeśli chodzi o sejmik, to przede wszystkim środki, które w tym sejmiku się znajdują, a wobec czekającej nas i nasz region transformacji energetycznej, Bełchatów, powiat bełchatowski, potrzebuje jak najsilniejszej reprezentacji w sejmiku województwa łódzkiego. Dlatego gorąco zachęcam do głosowania na kandydatów Prawa i Sprawiedliwości. Gorąco zachęcam do głosowania na rodowitą bełchatowiankę. Dziękuję.
Nie zabrakło prezentacji kandydatki na stanowisko prezydenta miasta, startującej z
Jest to, kto będzie dalej dzierżył stery zarówno w sejmiku.
Wspólnotę ludzi prawych, wspólnotę ludzi sprawiedliwych, prawych i sprawiedliwych.
własnego komitetu wyborczego, ale popieranej przez KW PiS oraz KWW+ Marioli Czechowskiej.
Dlatego, drodzy Państwo, Prawo i Sprawiedliwość zdecydowało, że w Bełchatowie na prezydenta Bełchatowa poprze skuteczną, doświadczoną kobietę, osobę, która umie budować, która będzie dalej budować wspólnotę bełchatowską. Mariolę Czechowską, zapraszamy!
Szanowni Państwo, Bełchatów kobietami stoi, jak widać. I tutaj Mariola Czechowska zasługuje na wielkie wsparcie i Prawa i Sprawiedliwości, ale i swojego komitetu. I myślę, że warto, żeby Bełchatów po raz kolejny postawił właśnie na Mariolę Czechowską.
Pani prezydent, bardzo proszę.
Panie premierze, panie ministrze, panie senatorze, szanowni państwo radni, szanowni państwo, to dla mnie wielki zaszczyt, że mogę reprezentować Prawo i Sprawiedliwość w wyborach na urząd prezydenta miasta Bełchatowa. Z serca gorąco za to dziękuję. Mijająca kadencja, szanowni państwo, to doskonała współpraca z rządem i parlamentarzystami Prawa i Sprawiedliwości. To wielka troska rządu i parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości o każdą polską gminę, o każdy region naszego kraju. To doskonała współpraca z zarządem i Sejmikiem Województwa Łódzkiego. To dobra i owocna współpraca z radnymi koalicyjnymi, radnymi Prawa i Sprawiedliwości w Radzie Miejskiej w Bełchatowie. To wszystko spowodowało, że te ostatnich 5 lat to ponad 100 zrealizowanych zadań inwestycyjnych, projektów i przedsięwzięć. To 160 milionów pozyskanych środków zewnętrznych. To wielkie inwestycje, jak budowa wschodniej obwodnicy miasta, powrót połączeń kolejowych do naszego miasta przez rozpoczęcie realizacji zadania modernizacji i elektryfikacji linii kolejowej Piotrków-Bełchatów z wydłużeniem do Bogumiłowa. To wreszcie szereg działań przygotowujących nasze miasto i nasz region do procesu transformacji, a zatem stworzenie wojewódzkiego programu transformacji, utworzenie miejskiego obszaru funkcjonalnego Bełchatów-Piotrków-Radomsko, który pozwoli pozyskiwać nam dedykowane środki z Funduszu Spójności. I to wszystko dzięki Państwa współpracy z państwem i dzięki Państwa trosce o nas, o Bełchatów. Bardzo serdecznie dziękuję za okazane mi zaufanie.
Zapewniam, że nie zawiodę. Zapewniam o współpracy i dalszej pracy dla dobra Bełchatowa, jego mieszkańców, dla dobra regionu i dobra naszego kraju, Rzeczpospolitej Polskiej. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Ja mam przyjemność, że mogę być tutaj wspólnie z kandydatami z Prawa i Sprawiedliwości. W zasadzie to Prawo i Sprawiedliwość ja tutaj rozpoczynałem w Bełchatowie i w całym okręgu. Wcześniej byłem w Porozumieniu Centrum. I cieszę się, że teraz młodzi dochodzą. Mogę też powiedzieć jedno, że pani Mariola Czechowska to ja w zasadzie ją wymyśliłem. 9 lat temu. I tak się składa, że już 9 lat rządzi i rządzi coraz lepiej i efekty widać gołym okiem. Także dalej proszę wszystkich, żeby panią Mariolę Czechowską państwo poparli, zagłosowali za nią, ale również wszystkich kandydatów z Prawa i Sprawiedliwości do sejmiku. Tutaj są obecni, to przeważnie na tych, którzy są na scenie, ale jeżeli komuś ktoś z tych kandydatów nie pasuje, no to oczywiście innych kandydatów, ale już nie szukajcie, ale nie szukajcie z innych partii, tylko z Prawa i Sprawiedliwości i apeluję i proszę o poparcie tych.
Ale Prawa i Sprawiedliwości.
Proponuję, żeby ci, którzy na mnie głosowali tutaj stąd, też po prostu wzięli pod uwagę to, że ja wspieram tych kandydatów i też te głosy, które ja otrzymałem, żeby przeszły na teraz tych kandydatów, którzy teraz startują do samorządu. Dziękuję.
A ja tak zapytam z ciekawości, na sali są też kandydaci do Rady Miasta, co prawda z komitetu pani prezydent, ale jednak są, a pracowali w koalicji i pracowali w Prawie i Sprawiedliwości. Bardzo proszę, Piotrek Wysocki, tego pana znam tutaj. Chodź do nas, też zrobimy wspólne zdjęcie.
Na koniec spotkania uczestnicy wykonali pamiątkowe zdjęcie.
Kto tutaj jeszcze jest? Darek Lewandowski, Mateusz Broncel, chodźcie tutaj.
Ci z Prawa i Sprawiedliwości, zapraszamy.
Ewa Skorupa, zapraszam, chodźcie tutaj do nas. <laughs> Marek.
Dzięki. Ale z PiSu, ale z PiSu.
To są tak. Kto tu jeszcze jest? Bo ja nie wszystkie osoby znam. A Ewa Skorupa.
I jeszcze jest Ewa, już.
Wybory już w najbliższą niedzielę.
Kubiak, dwa słowa i...